Dzisiaj takie spotkanie, które jeszcze w Opalenicy nie miało miejsca. Kochani, spotkanie będzie dotyczyć sytuacji, która już zaistniała w naszym pobliżu. Co prawda nie jest to w gminie Opalenica, tylko w gminie Grodzisk, ale nie odległość jest to istotna, a otwartość ludzi, którzy prowadzą fantastyczne tematy dotyczące przede wszystkim lotnictwa. I chcieliśmy dzisiaj Was troszeczkę tutaj zarazić i pokazać Wam, że są niewyobrażalne możliwości dla Was.
I powitajmy członków grupy akrobacyjnej Żelazny, pana pułkownika rezerwy Wojciecha Krupę. Jest z nami również dzisiaj pułkownik rezerwy Krzysztof Szopliński. I nasze zaproszenie przyjął także pan Wojciech Grzechowiak. Witamy serdecznie w Opalenicy.
Na Żelazny, stacjonujemy na lotnisku w Kąkolewie niedaleko Grodziska Wielkopolskiego. E, to są moi przyjaciele Wojtek i Wojtek.
Dobry.
Ja jestem Krzysiek. Wierzymy w to, e, że po dzisiejszym spotkaniu część z Was zapragnie też spędzać czas w samolotach.
Nie? Taki specjalny olej mamy, który wtryskuje się do rury wydechowej i zostaje taki ślad samolotu, żeby było lepiej widać. Każdy, każdy kto, kto obserwuje pokaz, może mógł sobie wyobrazić, jaka była trajektoria lotu.
Jak mnie słyszysz?
Dobrze.
A to witamy na pokładzie. To tak wygląda tylko kosmicznie. A to przy starcie włączyć dym, żeby było kolorowo, czy nie?
A jak uważasz?
Dobra, okej, jedziemy. Ej, zobacz teraz. Tak jak w pasażerskich idziemy do góry, zobacz. O, o.
A dzieci mogą jechać, znaczy latać samolotem?
Dzieci mogą latać samolotem, tak jak tutaj kolega jest przykładem tego typu. E, na Tak, na naszych samolotach jeszcze nie mogą latać, bo jest jeszcze troszkę za...
Ale tymi samolotami.
I nawet jako pasażer też nie?
Proszę?
Nawet jako pasażer też nie?
Jako pasażer też nie, bo waga minimalna jest za niska i poza tym byście nic nie widzieli, bo kabina jest tak zbudowana, że jakbyście tam siedli, to praktycznie jak w wannie, czyli nie byłoby efektu i przyjemności z tego lotu.
Ja z klasą byłam na lotnisku w Kąkolewie.
No to cieszymy się.
Dzisiaj umiem wystartować samolotem pasażerskim.
O,
O, ale to masz symulator chyba w domu, prawda?
Poważna sprawa.
No.
A ile waży samolot?
No to pytanie teraz, jaki samolot? Bo samoloty są małe, tak jak te nasze, i są samoloty takie duże, komunikacyjne, jak tutaj kolega leciał, także od kilkuset kilogramów do wielu, wielu ton.
I to jest rzecz, która ratuje życie w razie awarii samolotu, jak nie można wylądować. Bo te samoloty, na których latamy, jak się zepsuje silnik, można na nich wylądować lotem ślizgowym, jak się ma dobry teren. Ale jak się leci nad morzem, czasami jak lecimy do Szwecji czy gdzieś, no to to jest taka technologia, że trzeba jednak wyskoczyć do wody, a nie, a nie lądować na wodzie.
Spadochron sobie odetch-, odetchnie, nabierze powietrza i potem szczęśliwy pilot też oddycha e, z radości, że ten spadochron wszedł do pracy.
To wyskakuje. Dobra, spróbuj sobie cisnąć jeszcze bardziej. O, no. Tak. O, i jest. I mikro.
Dostaną samolociki i będziemy robili figury akrobacji, się uczyli, żebyście wiedzieli, co to jest pętla i co to jest beczka, dobrze? Tylko musicie dostać każdy, jak dostanie samolocik, to kto zrobi dokładne koło, czyli samolot leci po prostej, do przodu silnikiem, to jest taki silnik z przodu, do przodu i robi ładne koło, zobaczcie. I to jest pętla. Proszę, pętla, pokaż, jak się robi pętlę. Koło, ładne, ale takie równe musi być. No i wszyscy robimy koło. O, tutaj tak coś słabo z lewej strony, prawa lepsza. Jeszcze raz. O, to już jest całkiem sympatycznie, ok? I teraz, i teraz będzie beczka. I beczka jest łatwiejsza, bo wystarczy w paluszkach obrócić, czyli samolot leci prosto i się musi obrócić wokół siebie, zobaczcie tylko. I to jest beczka.